Major, kurwa, dwa niedźwiedzie.
A ja to do środkowej tam trzeba.
A ja mam za mało HP.
Ruda tytanu.
No tu też. Kurwa, ja się wyjebie. O chuj.
Kurwa, leżę. Nie!
Wypierdolcie, że we dwóch leżycie.
Nie, ja jeszcze żyję.
Wyjebałem się, kurwa.
Jaki ciula.
I low HP mi zostało i byłem za. I mnie jebo raz i detka.
Wsiadaj.
To weź z nimi. Aha, no, a to nie mogę tak z nim jechać.
Aha, no nie da się. Chuj.
Nara.
A.
<laughs>
Chuj, musimy z nim iść.
No to weź ten pojazd.
Nie tu, nie tu, nie tu.
No to lewo.
Tu w lewo. Tu była ta. A tu się da stawiać i przecież. Czekaj, umiem łóżko zrobić.
Pokaż.
Gwoździe potrzebuję. Liście palmowe, deski.
Ja mam chyba odpadki.
No ale jak ci mamy to wziąć?
Aha.
Naciśnij na mnie.
No i podnoszę się.
I ta kurwa łóżko jest w tym jebanej, bo ja już naprawdę pierdolę.
Skrzynki. Tam jak masz znaczek skrzyni.
A ja. Masz cię liście?
Ja nie mam.
Ja nie wiem.
No to chuj, to i tak zobaczy mi się.
Tu się szło tu i tu. Na wprost. Tu. Nie mam pieniędzy, bo przejebałem.
Szkoda, że tu nie ma jak defory, że chorągiewkę pierdolnęłeś i
Bez kitu.
widać to.
Chyba żebyśmy zrobili takiego chuja kurwa wysokiego.
To idź z nim, a ja pójdę po ten motor. No przecież to bez sensu, byśmy...
No. A nie wiem po co ty szłeś.
No bo myślałem, że ty ten motor weźmiesz, żebym go miał.
Tylko w którą stronę teraz? A tam.
W lewo szedłeś?
Nie wiem, mu tak stópki latają, nie? <laughs> Podnieca mi to.
Tam kiedyś stópkarzu.
<laughs> Nie no, fuj, kurwa. To, ale bycie stópkarzem. Ja pierdolę. M0dest, masz coś do powiedzenia? Stópkarzu?
Tak. Chuj, chuj, chuj.
A, to nie, to jest chuj. <laughs>
Gdzie ty tam poszedłeś w lewo? A...
No w lewo.
Chujkarz.
Chujkarz. O.
Czemu mnie wolał wodę?
Jak się pływa? A wjebałem cię do wody po prostu, a to... Mam tą tratwę zajebaną.
Widzę ją też.
Ziomeczku, ile ważysz, ile mierzysz?
Metr na metr.
Ważysz metr?
Weź nalej tam od razu wodę, bo to zaraz przyjdę po wodę.
No. Jebia fest. Idź spać, kurwa.
Ty, a jakby tak zajebać, kurwa, ten kłada do tratwy pod...
Oj, oj, oj. Ej, bez kitu. Ale po trawie nie będzie jeździł.
Skąd wiesz, sprawdzałeś?
Przyczepimy go do rekina i na dno tym.
Mam 3 biopaliwa. Kurwa.
Stek!
Twój stary wstegnie.
No i co, masz problem?
No właśnie, kurwa.
Mam i co, kurwa?
No i jebać cię, kurwa.
Gówniarze.
O, odezwa się.
Ja, że kurwa.
Najstarszy, kurwa.
Jeszcze jakby był tym najstarszym.
Ty się tam kurwa młodzieńczy nie odzywaj, Ania. A ty utkaj kurwa tam.
No, to samo tutaj, kurwa.
Tym podestem.
To wy utkajcie, kurwa.
Mam leczniczą maść.
Oh yeah. Kaj z tym m0dest jest?
Na statku, a gdzie?
Nie widać się.
U góry.
Aha! To co, idziemy?
Okej, muszę wodę sobie na... Jestem ciekaw, czy jeszcze coś z tych ryb jest, co nałowiłem tam. Aha. Biorę siódemeczkę i w chuju, bo...
Kurwa, ryb nie mam.
Chuj w ciebie.
Zamknij pysk.
Plus jeden. <laughs>
Sfelu.
Synek.
Tylko nie cwelu, dla ciebie pan cwelu.
To i tak sfelu. Kurwa, jeszcze pod kotwicę wpadłem. Pierdolone gówno.
Ej, m0dest.
No co znowu tam chcesz?
Przysiad na świecę.
Tak.
Na pochodnie. Daj Matełko pierdzę.
Czuć, kurwa, czuć.
Deski. Masz deski?
Tak, no.
Dołóż tam. Albo daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Nie mam desek, kurwa.
Ty chuj.
Jada.
Kontynuujemy tutaj z wyspą Temperance, tak? Tak ona się nazywa?
A, TPS, kurwa, TPS,
Co?
Nie mogę sprawdzić, ale
TPS.
Co tam oglądasz?
tak, to lodowa wyspa, słuchajcie.
Tak, Lodowa Wyspa, część druga.
O, część druga, część druga.
A, druga.
Zapraszamy na kanał Huntera,
Zapraszamy na kanał Hadara.
To się nagrywa, kurwa.
Tak, nagrywa się wszystko, kurwa, jak on...
Debilu.
na kanał.
No i chuj.
Nagramy na gazetę.
Nie promuj innych kanałów, to po pierwsze.
Lodowa wyspa. Lodowa wyspa.
Ale co jak co moje mięso, bo ja je kurwa upolowałem z
Kurwa, 6 sztuk jest moich, bo ja tu dodałem.
Ja 4 kurwa setera upiekłem.
A ja 6, kurwa.
No to Matełko ci musiał zająć.
Ja nic nie kradłem.
No, wcale nie stoisz teraz, kurwa, przy gry.
Może rekinowi za zimno i
Ale jak wy mi kurwy słowa
No.
spierdolił.
kradliście, to może być szmaty jebane pizdy.
Co ty pierdolisz?
Bez kitu.
Ja nic nie słyszałem, a ty m0dest.
Kurwa.
Nie. Pierdoli coś.
Jak za mgłą go słychać.
Farmazonie się.
O kurwa.
Co tam, stegnę znalazłem? Dobra, chodźmy, kurwa, bo...
Do tego trzeba mieć jakąś maskę, kurwa.
Wiedziałem. Ja od razu jak żeśmy tam przyszli, wiedziałem, że będzie potrzebna łaska będzie.
To zawsze wszystko.
I tam są w środku jakieś lasery.
A potem w tle. Ale polecam go.
A to Matełko, bo ja nie mam, ja mam pod przycisk mikro.
No ja też.
No, to szkoda, że słychać wszystko.
No. No to patrz, puszczam przycisk, kurwa.
<laughs> Puściłeś to pierdala.
No, zamknij pysk, kurwa. Śmieciu.
Gdzie jest ten skuter m0dest?
Poprawnie. <laughs>
Nie, nie ma go. Urbali. Będzie bawić, bawić się za moje. Dycha wczoraj był na 7-7.
Super, chuj mnie to obchodzisz tak szczerze.
O, rafki.
Ale to ten wstęp był tak piękny. Piśkela jedzie z jakiegoś spotkania prywatnego tam z jakimś szefem motocyklistów. Ja ten NPC to nam podchodzę.
Co ty pierdolisz tam, kurwa?
Pierdala.
Szefem motocyklu.
A UW wypierdalaj, siurze.
Idziesz, kurwa.
Jak ja jestem tu na górce.
Pierdolę. Chodź.
Jestem przy tych domach świecących.
Oświeciło mnie.
O. No gdzie wy jesteście?
No chuj.
Jeee! Kurwa, czapeczka. Czemu masz kurwa czapkę tego?
To... No bo tam też chuj. A tu za nami się jakoś nie da?
Jedziemy po zioło.
Nie, nie.
Nie, nie ma.
Gdzie teraz mamy jechać? Może tą wyspę świetlaną objebie jakoś, czy nie?
Prawe. No, teraz my ją.
Trzeba kurwa znaleźć klucz do Seleny.
Selena brzmi jak syrena. Tam może pod wodą.
Albo tu coś w ogóle po lewo. Tu nie byliśmy chyba.
O kurwa.
A zjedź na dół.
A tu coś do góry.
I tam do tej anteny.
Której? Tej po lewo?
No, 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 no.
No.
A nie, pozbierano.
Musiała być pozbierane, mam wszystkie domki zapalone.
Tak, tak, pierdolnięty.
Chyba że od tyłu tam jakoś wejdziemy wtedy. Ło kurwa!
No, żeśmy weszli.
Nie wesz.
<laughs> Nie weszłeś.
<laughs> Kurwa. <laughs> Panie. O kurwa, bo się zbugował.
Do tyłu jedź.
Nie mogę, klikam S. Czekaj.
Kierowniku, puść mnie.
Dupnij to kurwa, trzeba. Trzeba to przesunąć. O, idzie, idzie coś. No dobrze, masz. Tak stój, no. Zaraz wyjdzie. Jestem, jestem. O, coś czuję, że do wody zaraz wpadnę.
Teraz sobie odpal trzecią osobę powiedz.
No wiem. Bo wyjechałem czasem.
Udaj się do obserwatorium.
Gdzie jest obserwatorium, powiedz mi?
Celem jest spoglądanie przez teleskop.
Ta?
Skąd takie rzeczy wiesz?
No może to obserwator...
Przyszło mi do głowy teraz.
To jest te miasto po środku. Ten budynek po środku, może to jest to obserwator.
O, a były tam jakieś drzwi u góry?
A ja nie wiem szczerze. Tak obieżnie to tam ogląda.
To jedźmy tam. Bo przypomniałem sobie nawet już kod do drzwi.
Aha. Fajnie ci powiem, kurwa, masz.
Nie wiem, ja tu dychy słucham, pierdolę was.
No, znałem już to.
Tu! Chyba cofaj, bo to jest zejście na dół, dam do tego.
No ale tam, prawo. Tam coś jest.
O, bez kitu, ty. A, ja wiem, co tu się stanie. No idźcie.
O kurwa. <laughs>
Co tam, m0dest?
No nie, dobrze.
Jest?
No.
O kurwa, jak mi zatrzyma kamerą.
A tu bo...
A tu jest kurwa notatka.
I've already lost Miranda.
Tam przepłynie, tam musisz przepłynąć.
I will not lose you too, Henry. The two of us have followed a signal far south.
Cipa, o kurwa, spadłem.
I know it's from my sister.
Jaki debil.
There's no doubt. Henry is skeptical.
O.
Drzwi, a i tak musimy tam Matełko zejść.
I'm more scared of
Ta?
Ta.
whatever's out there in the snowstorm.
Kurwa, burzy mi coś tu. Co to za gówno znowu nowe?
Nie, to jest ta z tym świecącą.
Ale ja szybko pływam, ty, ja pierdolę. Ej. Pierdalaj.
Tego porora przed nami.
Nani, nani, nani. It's nothing fine.
Jebali twoją mami.
Ej, tu trzeba wyjść. O, moneta.
To się znowu pojawia.
Matełko nawet nie poczeka na Modesta. Gdzie Modest?
O kurwa.
Drabiną do góry.
Jest.
Si. Daną notkę.
Tu będzie od zajebania rzeczy.
Aha, aż nic.
U góry zobaczysz.
No.
A, tu jest wejście.
Tu skrzynię ominąłeś.
O kurwa, znajdźka kolejna. Ło! A czy w sensie zagadka?
I tu są kody jakieś. Trzeba kod. Jaki jest kod? Pamiętasz?
Jest
Notka.
The boat is ready to go.
notatka.
Detto is ready with the air horn, and Ruben can at least walk.
Iś HB nie mia... O. O dobra, jest jakaś no...
Henry is staying behind.
Znasz ten kod, Modest?
Jeden to łobędź będzie.
He's bittersweet. He doesn't speak with me anymore.
Nasze Matełko.
Co?
I think it's safer for
Znasz kod?
Cio!
someone to stay behind.
Jest git. Wyjdź z tymi dupą.
Detto says there's a place with lots of people. Ruben says Astrid might be there.
Wait.
She definitely isn't here in this cold place. It's nice talking to people.
Łabędzie.
Już to otworzy. Ja pierdolę.
Weź chodź, ten chociaż zagadkę zrobimy.
Jaką?
No tu z tymi gwiazdozbiorami.
Dostałem.
Ale to był gwiazdozbiór, żeby otworzyć ten safe.
No wiem, no.
Kotwicę dostałem. Nową.
Co możesz zobaczyć?
A tego nie trzeba zagadki robić, jak już save otworzyliśmy.
Naprawdę? A to nie po...
No.
Ale ja chcę.
To po chuj to robisz?
No by był fajny.
A no co, nie może chłopak?
Będę speedrunował może gierkę, kurwa, na
To nie było z YouTube'a.
No, wcale, kurwa.
Zacznijmy od tego, kurwa, bo to było ze strony internetowej dał jebany.
To była wiedza.
To jest fusa.
Siadaj do skutera, spierdalamy stąd. Zarody, a pierdolę was jadę.
Czekaj, kurwa.
Jakby to ten?
Idziesz, m0dest?
Nie, ja sobie to porobię.
Ale masz pyska, ty. Czekaj. Patrz, zobacz wszystko. Dobra.
Ej, bo chyba klucz dał do tego, nie?
No.
Nie umiem te odpalić.
A, to tu są. No to ale wy jesteście debilami. Kod był na ścianach.
Przecież ja to otworzyłem, kurwa.
No, bo z neta żeś sobie wziął, kurwa.
To też trzeba było pomyśleć.
Idziesz?
No, to jak mi kurwa nawet nie dałeś, tylko od razu wpisałeś ten kod.
Gdzie to kurwa jest?
Likowanie drogi dla laboratorium by było spoko, ale samego kodu to już chuj.
A jak ja sam znalazłem to obserwatorium. Jechając.
A koło tego obserwatorium było jakieś zejście na dół, kurwa. Już mi się wydaje. No i co teraz mamy zrobić?
To nie tu.
No, jechać do tego, kurwa.
Chodź.
A, no to co ty robisz? Tu w lewo chyba się zajechało, czy...
W prawo. Tam chyba tą maskę gazową znajdziemy.
No, tam będzie ciekawie.
Mhm. To zostaw, nie otwieraj, Matełko, daj mu dostoi. Patrz, klucz tam gdzie woda. O, szybciej, kurwa!
No to co się tak spieszy?
No nie wiem. O, pierdolniemy w coś? A, myślałem jak...
I am Sparrow.
Ciebie mogę.
Whoever finds this
Wymagany jeden
Wymaga pręd...
I held humanity's interest first.
pręt kontrolny. Oho. Drzwi są zamknięte z drugiej strony.
Always. I was sent to Selene by two colleagues, one of which I discovered
E, pająki jakieś na dole, patrzcie.
Wymaga klucz do reaktora.
was a mole.
By the investors.
A, ale tu...
Had Owl been allowed to come to Selene, the knowledge of this unlimited green energy would have been monopolized by the same people who caused this mess to begin with.
Aha. Tu są kombinezony ochronne. <laughs> Jak wyglądamy, ty? Chodźcie to, nie, nie wchodźcie, chodźcie tu.
I did not trust you.
Stajmy se tak w rzędzie ładnie.
Couldn't. It was too much of a risk. I hope you
Stajcie obok mnie. M0dest.
Ale wiecie, że to nam zużywa, nie?
No już. No to chodźcie, założymy jeszcze raz, ja pierdolę. Tylko że to leci od razu. A m0dest zamknął nam drzwi przed młodym.
Same się zamyka.
Uważajcie, bo tu będą te chuje.
Jakiś kod trzeba wpisać.
Masz tu kurwa kot.
Masz CI tylko napisane. A, dobra, 7-8. A, 7-8. A bo to są kurwa, trzeba wziąć te... Tą tablicę kurwa z chemiczną. I pewnie po tym trzeba będzie. Ile CI ma jaki kurwa ten symbol?
Kurwa, ja wody nie mam.
A w sensie ten.
No właśnie, szukam tego. Tylko że nam się radiacja kończy.
No ja już jestem na zewnątrz.
Co?
Na zewnątrz jest.
Aha.
Ma ktoś picie?
Przystroje. Masz, gdzie jesteś? Aha. O, Mendelejewa to jest tablica.
Aha, ten bez stroju idzie. Masz.
Czekaj, CI ma...
Tu ci.
Gdzie to jest C?